Koszulka reprezentanta Czech, Milan Baroš z 2004 roku.
Zidane z Realu.
Koszulka Sergio Ramosa.
Koszulka Ronaldinho z Barcelony.
To myślę, że na pewno Artur Boruc, koszulka reprezentacji Polski, chyba lata były 2023, myślę. I to jest taki trochę nieoczywisty <laughs> wybór, bo zawsze grałem w polu, a nie wiem nawet, jak ta koszulka się u mnie znalazła.
Myślę, że to nieoczywisty wybór, ale koszulka Cristiano Ronaldo.
Zagrać z orzełkiem na piersi w reprezentacji Polski.
Zagrać w Barcelonie.
Założyć koszulkę z orzełkiem na piersi.
Zagrać w FC Barcelonie.
Na pewno zostać profesjonalnym piłkarzem i zagrać w reprezentacji Polski, to na pewno.
Oczywiście grać w piłkę nożną i uprawiać tę dyscyplinę.
Dobra, dajmy tak. Czarny szlak.
Głównie rap polski. Problem, Mata, Oki na przykład.
Góry Łeb.
Drużyna Mistrzów Polonia Bytom, Kizo Forma i Jaga.
Z buku do końca, Czarna Perła i Billy Kid.
I Lose Yourself niech będzie.
No, obawiałem się tego pytania, bo jestem takim zawodnikiem, że raczej nie koncentruję się tak bardzo na muzyce, raczej słucham to, co leci właśnie w szatni, to, co chłopaki włączają.
Ogólnie uwielbiam słuchać przed meczem polskiego rapu, w tym na przykład Fuego, ale też bardzo lubię utwory Dymka NF, Akcent z Bytomia.
Narzeczona i dziadek.
Oj, tutaj na pewno bitwa jest pomiędzy moją dziewczyną a mamą, no ale no opowiem obie, bo później będę miał problemy.
Moja dziewczyna i cała rodzina moja.
Moja cała rodzina i moja dziewczyna.
O, to na pewno mama. <laughs> Mama jak to ogląda, to na pewno się ucieszy i też moja dziewczyna Martyna.
Myślę, że przede wszystkim moja dziewczyna, ale również rodzice, w tym <laughs> tata, który ogląda mecze i zawsze próbuje coś mi podpowiedzieć.
Trener Włodarek.
Myślę, że trener Wołczek, ale myślę, że każdego trenera, którego spotkałem, każdy czegoś mnie nauczył.
Choć nie grałem dużo u niego, to trener Gonzalo Feio.
U mnie ciężko wybrać. Od każdego trenera nauczyłem się wiele i nie wybiorę jednego z nich.
To pobyt w Pogoni Szczecin i trener Piotr Łęczyński.
Myślę, że w ostatnim czasie trener Dawid Szulczek to jest osoba, przy której chyba najbardziej rozwinąłem się. Oraz trener Gomułka, którego również pozdrawiam.
Messi.
Mateusz Młynarczyk.
Na Michała Szmigiela chyba. Nie, nie chyba, tylko na pewno.
Ja myślę, że na Zinedina Zidana.
Myślę, że to byłby ktoś z Hiszpanii i pierwsza osoba, o której pomyślałem, to Luka Modric.
Już ten zawodnik niestety nie gra, ale bardzo bym chciał jeszcze kilka lat temu wcielić się w skórę Carlosa Puyola.
Koszykówka.
MMA i tenis.
No to bardzo szybko, a ja za samochodem.
A moja to żużel.
To jest jazda na rowerze, bardzo lubię to robić i jak tylko mam jakiś wolny dzień albo przerwa w treningach jest, to pakuję się i jadę w trasę rowerową.
Przede wszystkim myślę, że spacerowanie, chodzenie po górach, myślę, że to są takie najlepsze do spędzania czasu.
Narzeczona.
Dziewczyna?
Moja dziewczyna.
U mnie tata i moja dziewczyna.
No właśnie, tak jak mówię, jestem takim trochę samotnikiem po meczu i lubię się sam pomyśleć sobie, najpierw się skoncentrować, a dopiero później gdzieś tam dzwonię po jakiejś godzinie czy półtorej, ale zawsze jest to albo moja dziewczyna Martyna, albo mama.
No, oczywiście z moją dziewczyną, która zawsze jest na każdym meczu i mnie wspiera.
Pierwsza i na razie jedyna bramka w Ekstraklasie chyba.
To może nie taką zawodową, ale pamiętam gdzieś jak byłem mały i grałem na podwórku, to na osiedlu panie mnie ganiały, że szyby wybijam po blokach.
Debiut w kadrze U18 w Finlandii.
A mój debiut w Motorze Lublin.
O, to na pewno turnieje jak byłem małym chłopcem i takie jakieś szóstki, orlikowe rzeczy, to zawsze jak tylko jak myślę o piłce nożnej, to przychodzą mi te dziecięce lata, właśnie takie turnieje.
Myślę, że to jeszcze turnieje w szkole i zaproszenie na treningi do Akademii Wigier Suwałki.
Premier League.
Premier League.
Premier League.
Ekstraklasa.
Premier League.
Oczywiście Premier League.
Xavi kontra Szymon Jopek.
No to Cristiano Ronaldo kontra Cristiano Ronaldo.
U mnie Ronaldinho i Messi. Messi wygrywa.
Sergio Ramos i Benzema.
Może to też przez mamę, ale zawsze jakoś Luis Figo tak mi imponował. A teraz to myślę, że Luka Modric.
Carles Puyol, a obecnie Virgil van Dijk.